Bo chodzi o to, że rozgorzała dyskusja o projekcie Nowa Huta Przyszłości. Całkiem niedawno ci, którzy dzisiaj organizują te debaty, rozmowy, dyskusje, zapraszają na nie, mówili plus minus publicznie, że nie gadają, tylko robią. No dzisiaj chcą robić, ale też chcą i gadać. To jest jak gdyby pozytywny aspekt tego chociażby wtorkowego spotkania z prezydent Koterbą na temat tegoż projektu. Natomiast pytanie, czy ci, którzy no, chcą z powrotem gadać i robić, jak gdyby zastanawiają się, używają mózgu i myślą o tym, co to wszystko przyniesie, co to niesie, jak to wszystko, co jest schowane pod tym, pod tą, pod tym projektem Nowa Huta Przyszłości, wygląda, czy też będzie wyglądać. Co wiemy o tym projekcie? Wiemy o tym, że zostanie on zlokalizowany na wschodnich rubieżach Nowej Huty. Mają powstać parki technologiczne, mają powstać zabudowa mieszkaniowa, niska zabudowa mieszkaniowa, co jest podkreślane. No i mają powstać też tereny rekreacyjne. Tyle wiemy. Ma też oczywiście przy okazji tego, tej całej inwestycji powstać około stu tysięcy miejsc pracy. No, to jest jak gdyby mocny argument tej inwestycji. No ale generalnie pytanie podstawowe jest takie, co, co z tego będziemy mieć, co z tego będziemy mieć jako Nowohucianie, co z tego będzie mieć Nowa Huta. Już nie, nie myślę i, i nie mówię o tej najstarszej części Nowej Huty, ale o całej, o całej Nowej Hucie, całej starej Nowej Hucie, czyli tej hucie podzielonej na pięć dzielnic, pięć kawałków. To, co mnie cieszy z jednej strony i z drugiej strony martwi, to liczba dwóch miliardów złotych. dwa miliardy złotych ma zostać wydane na tę inwestycję, na realizację tej inwestycji. Czy zastanawialiście się kiedyś, ile kosztowałaby taka gruntowna modernizacja tego wszystkiego, co jest niezbędne do zmodernizowania w Nowej Hucie? Czy zastanawialiście się nad tym, ile to wszystko może kosztować od wymiany chodników, ulic, remontów ulic, budowy, modernizacji placów zabaw? Wiemy dobrze, jak wyglądają nasze szkoły, jak wyglądają sale gimnastyczne, czy, czy w większości nadal szkół nowohuckich przyszkolne boiska, jak wyglądają obiekty sportowe, spora część ośrodków kultury, M D ków, jak wygląda w ogóle to wszystko, co, co jest w tej, w tej, w tej bazie, którą już mamy. Jaka jest bieda, jaka jest nędza, jakie są zarobki, jakie są przeznaczane z budżetu miasta pieniądze na, na utrzymanie tychże, tychże instytucji. Mnie to przeraża, że i to, że ta dyskusja, w ogóle zainteresowanie mieszkańców Nowej Huty jest kierowane na ten projekt Nowa Huta Przyszłości, zastanawia i przeraża mnie równocześnie Z tego powodu, iż no, nikt jak gdyby nie podnosi tego, co z nami. Co, co z nami, co z naszymi problemami, jak one zostaną przy okazji, załóżmy, że ona, ta inwestycja będzie realizowana, jak te nasze problemy będą, będą rozwiązywane. O tym się nie mówi, o tym się mówi gdzieś tam pokątnie, że, że mamy, my, próbuje się nas w jakiś sposób uciszyć, że ta, ta inwestycja Nowa Huta Przyszłości będzie szansą dla tej części Nowej Huty, którą, którą, którą mamy, w której żyjemy już od kilku pokoleń, że to, to, to w jakiś sposób nam się opłaci, a dla mnie to jest niestety dowód na to, że władze miasta Krakowa od wielu, wielu lat, a pracują nad tym projektem od lat trzech, z tego co, co, co publicznie przyznają, po prostu nie mają pomysłu. Nie mają pomysłu na to, jak te nasze problemy rozwiązywać. I to jest chyba jak gdyby takie, takie ich jak gdyby usprawiedliwienie przed tym właśnie już tego pomysłu, tego, tych programów, które powinny być wdrażane, tego wszystkiego, co, co powinno zostać, już nie mówię o pieniądzach, które powinny być wpompowane w, w tą, tą słynną, powtarzaną jak mantra modernizację Nowej Huty. Ta Nowa Huta Przyszłości jest jak gdyby takim usprawiedliwieniem przed tym nic nie robieniem od wielu, wielu lat, o co, o co upominamy się każdego dnia, każdego tygodnia, miesiąca i, i rok w rok, kiedy, kiedy mija kolejny rok kolejnej kadencji i kiedy nic w naszej rzeczywistości się nie zmienia. No mamy też, musimy pamiętać o tym, że mamy rok wyborczy i ten rok wyborczy najprawdopodobniej zdominuje Nowa Huta Przyszłości. Dwa miliardy złotych to bardzo duży wagon, już nie worek, a wagon pieniędzy. I tutaj jak gdyby myślę zarówno władza wykonawcza, jak i ta władza, która głosuje nad uchwałami, czyli Rada Miasta Krakowa, poszczególni przedstawiciele z poszczególnych orientacji takich czy innych politycznych będą jak gdyby wyrzucać, wrzucać na transparenty, na swoje plakaty to, iż no, idziemy ku przyszłości. Pytanie tylko, jaka to będzie przyszłość. Obawiam się, że, że w naszym przypadku, w przypadku naszych podwórek, naszych osiedli, naszych ulic, parków, skwerów, tej całej infrastruktury, o której, o której wspomniałem, będzie ona, ona nijaka czy, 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 wręcz, czy wręcz żadna. Dlatego zarzucam i oskarżam wręcz władze miasta Krakowa o to, że po raz mija kolejna kadencja, mija kolejny rok, mija kolejny czas, ucieka kolejny czas Nowej Hucie i mieszkańcom Nowej Huty na to, żeby żyć w zupełnie innej rzeczywistości niż, niż żyjemy do tej pory. Jak gdyby te procesy, które wydawałoby się, że kilka lat temu zostały w jakiś sposób rozpoczęte, rozdmuchane, rozpędzone, procesy, które, w które, w które włączali się sami mieszkańcy Nowej Huty, dzisiaj są mocno przystopowane, dzisiaj są lekceważone, no bo mamy coś nowego. Idzie coś nowego, coś, co będzie lepsze. No i to, to, to wszystko w jakiś sposób ma nas uspokoić, uciszyć i zwrócić właśnie uwagę nie na to, nie na, nie, nie na cały ten syf, w którym żyjemy, tylko na to, co będzie jutro i, i jak to jutro będzie, będzie wyglądać. No a tak de facto też ci, którzy wspierają całym swoim autorytetem projekt Nowa Huta Przyszłości, no jak gdyby nie dają nam wyjścia, nie dają nam innego, innego rozwiązania. No nie dają, bo, bo, bo go nie ma. Jak, jak, jak rozumiem, te dwa miliardy złotych będą musiały być, jeżeli zostaną przyznane na realizację tego projektu, na ten właśnie projekt. Szkoda, bo wydaje mi się, kalkulując tak te wszystkie problemy pięciu części Nowej Huty, że najnormalniej w świecie dwa miliardy złotych byłoby za mało, zdecydowanie za mało na to, żeby pokonać i rozwiązać wszystkie problemy Nowej Huty i jej mieszkańców, które tego rozwiązania wymagają. Dlatego, no ale cieszy mnie też z drugiej strony, że ci, którzy wzbraniali się przed dyskusją, nie chcieli rozmawiać, organizują te spotkania i będzie można we wtorek o siedemnastej piętnaście w Nowohuckim Centrum Kultury porozmawiać. Mam nadzieję, że będzie można porozmawiać dowolnie z, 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 z panią prezydent Koterbą, która firmuje ten, ten projekt Nowa Huta Przyszłości, zadać jej wiele no, niewygodnych pytań, które, które trzeba zadać. Mam nadzieję, że mieszkańcy Nowej Huty wezmą sobie do serca to spotkanie, przyjdą i porozmawiają i poinformują panią prezydent Koterbę o tym, co ich najbardziej boli i czego najbardziej potrzebują, bo wydaje mi się, że te potrzeby są skierowane zupełnie gdzie indziej niż tam, gdzie widzą je władze miasta Krakowa. Poza tym wszystkim, co powiedziałem, uważam, iż Nowa Huta powinna zostać wolnym miastem, ponieważ jedna samodzielna gmina to więcej niż pięć bezradnych dzielnic Krakowa. Serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia.